Dzień dobry Państwu. <clears throat> Przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie na tą konferencję i muszę znaleźć tu jakieś swoje miejsce, ponieważ jest to konferencja kobiety kobietom, a ja jestem mężczyzną, więc muszę znaleźć jakieś miejsce po to, żeby coś paniom ofiarować. Zobaczymy, co to będzie. Ja jestem przede wszystkim praktykiem, a nie wykładowcą. Chciałem od tego zacząć. Czyli ja pracuję z tymi mężczyznami, którzy użyli przemocy w rodzinie. Jest to zadanie bardzo praktyczne, czyli jest to praca z grupą osób, która jest stosunkowo niewielka i pomaga się im dojść do tych, pomaga im się po prostu zrozumieć to, co zrobili i przeprowadzić jakąś zmianę w swoim życiu. Dlatego ja raczej unikam wykładów i przepraszam za to, że jestem takim kiepskim wykładowcą, ale zostałem poproszony, więc będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby jak najlepiej tutaj wypaść przed Państwem. Jestem też nauczycielem Zen i to jest coś, co stwarza mi zupełnie inną perspektywę w patrzeniu na przemoc. To znaczy, jeżeli patrzy się na świat i nie dostrzega tego, co jest rzeczywiste, to żyjemy w fatalnej iluzji. Natomiast Zen jest czymś, co ma nam pozwolić dostrzec prawdę taką, jak ona jest w tym momencie. I teraz, jeżeli spojrzymy na siebie, jeżeli ja spojrzę na siebie jako mężczyzna i panie spojrzą na siebie jako kobiety, to przecież między nami nie powinno być żadnej walki, żadnych sporów, żadnych konfliktów. Ponieważ nie po to żyjemy, żeby walczyć ze sobą. I teraz program, który prowadzę dla tych mężczyzn, którzy użyli przemocy w przeszłości, polega na tym, że pomaga im się dotrzeć do tego, co jest wynikiem tego, co szeroko nazywamy kulturą, od tego, co jest efektem czy rzeczywistością, czy naturą człowieka. Ponieważ zakłada się, że ci mężczyźni użyli przemocy dlatego, że po prostu nie dostrzegali rzeczywistości, czyli że pomylili się w swoim życiu.
Teraz ja wiem, że to jest bardzo trudne dostrzec rzeczywistość, ponieważ jest to jakby moją pracą i było też moją praktyką przez wiele, wiele lat i nie mogę powiedzieć, że zakończyłem tę praktykę. Ale jest to coś, co jest wyzwaniem każdego człowieka, niezależnie od tego, w jakim momencie się znajduje w swoim życiu. Jeżeli nie rozumiemy swojego życia, to trudno nam będzie je przeżyć. Teraz jeżeli chodzi o ten program, który ja tutaj Państwu prezentuję, właśnie jestem bardzo wdzięczny, ponieważ Centralny Zarząd Służby Więziennej jest tą jednostką, która umożliwiła mi właściwie przybycie tutaj do Polski i propagowanie tego programu, który nazywa się modelem Duluth. Robię to od wielu lat i już przygotowaliśmy tylu prowadzących ten program, że praktycznie w każdym zakładzie karnym jest on możliwy do prowadzenia. I w tym roku też również była możliwość przeprowadzenia pierwszych zajęć superwizyjnych dla tych osób, które prowadzą te programy tutaj w państwa resorcie. Więc to już świadczy o tym, że wykonaliśmy ogromną pracę i że ta praca przynosi pewne efekty, takie, które są bardzo korzystne dla sprawców przede wszystkim. Więc może teraz o tym modelu Duluth. Model Duluth jest modelem, który jest powszechnie stosowany w Stanach Zjednoczonych i tam się go nauczyłem, tam go realizowałem. I tak jak już wcześniej powiedziałem, zostałem zaproszony tutaj do Państwa i miałem możliwość właśnie prezentowania tego modelu, którego się nauczyłem w Stanach i jakby przygotowałem go do stosowania w polskich realiach. Model ten powstał w stanie Minnesota, w miejscowości Duluth. Dlatego taka jest jego dziwna nazwa. I ta miejscowość była miejscowością dosyć nietypową, ponieważ była to miejscowość, gdzie dominowali głównie funkcjonariusze, którzy byli żołnierzami. I właśnie w tym mieście panowało bardzo wysoki procent nasilenia przemocy w rodzinie. Społeczność lokalna postanowiła w jakiś sposób znaleźć rozwiązanie tego problemu.
Właśnie dlatego podejście Duluth jest tak popularne w Stanach, ponieważ tam się narodziło to podejście i tam zostało pokazane to, jak społeczność lokalna może współpracować w rozwiązywaniu problemu, który jest bardzo bolący w tym miejscu. Wróćmy wobec tego do tego, skąd ta przemoc się bierze. Otóż, tak jak to przed chwilą zostało powiedziane, mężczyźni w większości przypadków, ponieważ jest to statystyka, 95% mężczyzn używa przemocy. Znaczy 95% mężczyzn, którzy są skazani, znaczy osób, które są skazane, to są mężczyźni. Tak, bo 95% mężczyzn nie używa przemocy oczywiście, to jest pomyłka. Nie jest aż tak źle. Aczkolwiek pewnie jest dosyć trudne to oszacowanie, jaki procent mężczyzn używa przemocy generalnie. Więc 95% skazanych, czy osób, które zostały zatrzymane, czy osób, które zidentyfikowano z tych 100%, to są mężczyźni, 5% to są tylko kobiety. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, ponieważ mężczyźni są w ten sposób wychowani i mają takie, a nie inne przekonania i mają takie i nie inne przypuszczenia na temat swojej roli w życiu i na temat roli kobiet, ale przede wszystkim też na temat używania przemocy. I teraz przekonania są czymś, co jest w większości przypadków motorem naszych działań, ale nie jest to prawda. Nie jest to prawda o naszym życiu, ponieważ jest to tylko myśl, która pojawia się i przemija. Tym niemniej ma ona wpływ na nasze zachowania. Teraz, żeby przekroczyć to, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że przekonania możemy zmienić.
Jeżeli przekroczymy też przywiązanie do tych przekonań. Otóż mężczyźni, z którymi pracowałem, mieli przeważnie takie przekonanie, że oni są ważniejsi niż kobiety, ponieważ są mężczyznami. Dlatego mają prawo w momencie, kiedy jest jakiś spór między nimi w domu, narzucić im swoje zdanie. Ponieważ mieli również przekonanie na temat tego, że przemoc nie jest czymś złym, więc w związku z tym używali przemocy. I w większości przypadków uważali, że to jest coś normalnego, naturalnego i że to nie jest żadne przestępstwo. I dopiero zderzenie się właśnie z twardą rzeczywistością, czyli zderzenie się z interwencją policji i później przekazanie tej sprawy przez policję do sądu i później skazanie takiego delikwenta przez sąd powodowało to, że oni byli w stanie zapoczątkować drogę zmiany swoich zachowań, zmiany swoich przekonań. I to dzięki temu programowi udaje się zrobić, ponieważ ten program pomaga dostrzec to, co jest fałszywe i odróżnić to od prawdy. Również tutaj pracując z tymi osobami, które podjęły się trudu prowadzenia tych grup w zakładach karnych, miałem możliwość też poczynienia kilku refleksji, które wydaje mi się są warte tego, żeby się podzielić tutaj z Państwem też. Otóż chciałem nawiązać do tego, o czym mówiła moja poprzedniczka, mianowicie do tych zachowań, które w miejscu pracy są normalne, traktowane jako normalne, akceptowane i nie są traktowane jako przemoc generalnie. Czyli chciałem powiedzieć parę słów na temat przemocy emocjonalnej. Przemoc emocjonalna polega między innymi na tym, że używamy przekleństw. I jest to zjawisko niestety bardzo rozpowszechnione w naszym kraju generalnie, wśród wielu ludzi. A kiedy przekracza się bramę zakładu karnego, to wydaje mi się, że to nasilenie się jeszcze wzrasta, niestety.
Dzieje się tak, ponieważ nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jest to przemoc emocjonalna, czyli jest to poniżanie innych ludzi. Wydaje nam się, że możemy bezkarnie przeklinać, ponieważ jest to coś, co jest normalne, jest to akceptowane i że to nie ma wpływu na osobę, która słucha tego. Jeżeli przekleństwo kierujemy do osoby skazanej po to, żeby wyegzekwować jej konkretne zachowanie, to wydaje nam się, że jest to normalna sprawa. Nie liczymy się z tym, że ktoś może tego słuchać obok, że w stosunku do tej osoby także używamy przemocy emocjonalnej. I później, kiedy przeniesiemy to do rodziny, do domu, to też nam się wydaje, że to jest normalne, naturalne i nie jesteśmy w stanie zrozumieć, że jest to przemoc emocjonalna. Jest to przede wszystkim brak szacunku dla siebie i brak szacunku dla innych ludzi. Brak szacunku jest też jednym z powodów głównych tego, że inne osoby stosują przemoc w stosunku do innych osób. Jeżeli szanujemy siebie, to wtedy nie ma żadnych problemów. A nasz szacunek może się przejawiać właśnie w tym, że dbamy o to, w jaki sposób zwracamy się do innych ludzi. Czyli że nie poniżamy ich, nie obrażamy ich, nie degradujemy ich, nie poniżamy ich godności. Dlatego właśnie prowadząc te szkolenia dla tych osób, które chcą pracować właśnie w programie Duluth w waszych zakładach karnych, zwracaliśmy dużą uwagę na to, czym jest przemoc emocjonalna i analizowaliśmy także przykłady tego, jak ktoś stosował przemoc emocjonalną w swoim życiu. Było to dosyć trudne, ponieważ wszyscy uważali, że to jest tak zwana interpunkcja. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że to niestety nie jest interpunkcja. To jest poważna sprawa, która po prostu odbija się na nas samych. Ponieważ w ten sposób lekceważymy też i nie okazujemy szacunku dla samych siebie. Proszę Państwa, myślę, że w tym momencie zakończę swoje wystąpienie, ponieważ czas i tak już jest bardzo przekroczony. I I tak jak powiedziałem, osobiście bardziej preferuję kontakt z osobami, które mają do mnie jakieś pytania czy uwagi, niż to, żebym ja Państwu mówił, co jest dobre, co jest złe. Czyli dialog jest czymś, co jest bardzo istotne w tym programie Duluth. Czyli dialog to polega na tym, że obie strony mają coś do powiedzenia i nie tylko jedna. Także ja w tej roli tutaj wykładowcy czuję się, tak jak powiedziałem, bardzo nieswojo i zapraszam Państwa do dialogu przy, może ponieważ będę tu jeszcze jakiś czas, więc chętnie z Państwem się podzielę swoimi doświadczeniami w takim już bardziej warsztatowym trybie. W sytuacji, kiedy będziecie Państwo mogli mi zadać pytania, czy powiedzieć o swoich refleksjach na ten temat. Także dziękuję Państwu za uwagę, za zaproszenie i życzę bardzo owocnych obrad w dalszej części. Dziękuję serdecznie.